Cześć, tu Sara.
I Mija.
Swój każdy dzień zaczynamy z samego rana, bo jak to mówią, promocja nigdy nie śpi. Tym bardziej wtedy, kiedy trzeba poinformować o niej ponad 400 tysięcy kobiet, bo właśnie tyle babeczek obserwuje nasz profil na Instagramie.
Każdego dnia śledzą z nami rabaty oraz nowości. Sklepy, sieciówki, drogerie to nasze ulubione miejsca do polowania, a codzienne dzielenie się informacjami o niższych cenach, które można teraz znaleźć na sklepowych półkach lub stronach internetowych, zupełnie nie jest nam obce.
W taki właśnie sposób dzielimy się tym, co lubimy najbardziej – zakupami.
Taki widok można często spotkać zaraz po opublikowaniu promocji przez dziewczyny z Baba się rzuca. Chcecie poznać ich fenomen? Dowiedzieć się, jak zarabiać na Instagramie bez publikowania własnego wizerunku? Jak być rzetelnym i wiarygodnym na koncie promocyjnym? Koniecznie musicie zobaczyć webinar WhitePress o budowaniu zaangażowania na koncie, powiedzmy sobie szczerze, pełnym reklam. Przy okazji dowiecie się, jak wygląda profesjonalizacja zawodu influencera przy wsparciu managementu WhitePress. Do zobaczenia 29 września. Dorota Gryglak.